Jakie są koszty wykonania takiej izolacji? Jeżeli chodzi o koszty wykonania takiej powłoki, to zużycie, jak i cena różnią się w zależności od producenta. Jeden ma wiadro 32 litry, inny 30, a jeszcze inny 20 kg. Zużycie też podaje się różnie, natomiast patrząc na warstwę minimum 3 mm to około 3-4 litry na metr kwadratowy zużycia w dwóch warstwach. Weźmy 4 litry razy 100 metrów to 400 litrów. Załóżmy, że wiadro ma 30 litrów, to mamy 14 wiader. Do tego załóżmy dwa wiadra na fasety i łącznie 16 wiader. Wiadro takie kosztuje około 450 zł, więc mamy cenę 7200. Do tego grunt, więc można powiedzieć, że przy 100 metrach zapłacimy około 8000 zł za materiał. Czy to jest duża kwota? I tak, i nie. Patrząc na wydatek na Dysperbit, gdzie pomalowanie go dwiema warstwami to maksymalnie 1000 zł, to duża. Jednak w tym odcinku pokazałem, że tym produktem możemy uzyskać co najwyżej wątpliwej jakości izolację przeciwwilgociową.